Obrady Rady Powiatu Kępińskiego zdominowały uchwały dotyczące inwestycji drogowych, które będą realizowane w tym roku we współpracy z gminami z terenu powiatu. Obrady 36. sesji Rady Powiatu Kępińskiego rozpoczęły się od miłego gestu zwycięzców drugich regionalnych zawodów sołtysów i przewodniczących rad osiedlowych w tenisie stołowym, które odbyły się w Niechanowie. W zawodach uczestniczyli reprezentanci kilku gmin z terenu powiatu kępińskiego. Zwycięstwo w kwalifikacji powiatu wywalczyli zawodnicy z gminy Łęka Opatowska i wręczyli staroście pokaźny puchar prezesa Stowarzyszenia Sołtysów Województwa Wielkopolskiego, aby znalazł on swoje miejsce w powiecie. Starosta Włodzimierz Mazurkiewicz wraz z przewodniczącym Rady Ryszardem Przybylskim gratulowali zwycięzcom, którzy rozsławiają powiat kępiński. W kolejnej części obrad podjęto uchwałę o przekazaniu do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Poznaniu skargi właściciela jednej z aptek w Kępnie na uchwałę Rady w sprawie określenia rozkładu godzin pracy aptek w porze nocnej, w niedzielę, święta i inne dni wolne od pracy. W uchwale określono aptekę jako czynną całą dobę. Właściciel apteki, z relacji jaką przedstawił sekretarz Marek Oleś, nie zgadza się z tym narzuconym ustaleniem. W kolejnej części obrad podjęto dwie uchwały dotyczące przekazania na czas inwestycji dwóch dróg, przy których gmina Perzów i gmina Baranów ma przy współfinansowaniu ze strony powiatu wybudować chodniki czy ścieżki pieszo-rowerowe. Gmina Baranów zamierza starać się o dodatkowe środki zewnętrzne przy realizacji swojej inwestycji, tłumaczył, uzasadniając uchwałę starosta Włodzimierz Mazurkiewicz.
Gmina ma możliwość wystąpienia do PROW-u o środki. Może to robić tylko wtedy, kiedy dysponuje gruntem. To jest oczywiste. My nie unikamy również tutaj jakichś zobowiązań finansowych, bo wydaje się, że tak powinno to wyglądać i tak powinno być. Natomiast chcielibyśmy dać jakby odwrócić tę rolę i dać taki przykład, że można realizować te zadania inaczej. Tam, gdzie już wchodzi w grę jezdnia i chodnik, będzie to realizował powiat. Tam, gdzie będzie to tylko chodnik, będziemy proponować nasz współudział, ale realizacja, żeby jednak była bezpośrednia przez gminę. Myślę, że taki montaż finansowy jest wskazany.
Rada udzieliła także dotacji na prace konserwatorskie przy wpisaniu do rejestru zabytków w kościele parafialnym pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny w Grębaninie w kwocie 8 tysięcy złotych. Ostatnią uchwałą podjętą podczas obrad przez radnych był apel w sprawie realizacji inwestycji drogowej pod nazwą Obwodnica Kępna w ciągu drogi S11. Starosta został zobowiązany przez radnych do przekazania apelu parlamentarzystom z południowej części Wielkopolski oraz do wicepremier i minister infrastruktury i rozwoju Elżbiety Bieńkowskiej oraz do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad w Warszawie.